Wszelki ruch to tylko pozór jest. Także mission complete. W Lidlu na bułeczki. <laughs> Nie ma lekko. Kolejny dzień. Idziemy z Włodkiem na Westerplatte. Zobaczyć, czy bursztyn ruszył. No, sami jesteśmy ciekawi, bo wiatr zaczął już taki troszeczkę być mocniejszy od rana. No, ale to tak tylko rekonesans, daleko nie mamy. Dokąd płyniesz, bracie, dokąd gnasz? Po co tak zabijać się? W jednym punkcie przecież w miejscu trwasz, tylko czas do przodu mknie. Tak przemijasz w miejscu, spalasz się, jak pustynny w słońcu głaz.
Wyjazd w prawą stronę po dwóch i pięciu dziesiątych kilometra.
<laughs> Wszelki ruch to tylko pozór jest i na imię ma on czas. To twój los, zatrzymany w biegu kadr. Martwe morze stoi wokół nas i nadziei brak na wiatr.
Łomowca.
No pewnie. Słuchajcie, kochani, jesteśmy z Włodkiem. Tutaj z ekwipunkiem, na razie z grabkami. Idziemy na jedną plażyczkę, zobaczymy, czy cokolwiek może wyrzuciło. Mamy blisko tutaj jedną miejscowość, nie zdradzamy gdzie.
Tak. W razie czego, gdyby zwłoki wyrzuciło, to będziemy grabarzami.
<laughs> Dokładnie, dobra. Także słuchajcie, nie przedłużając, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Dobra, jest chociaż jeden.
I zobaczcie, na bursztynach nic nie było, nie ma dobrej pogody. Włodek postanowił wziąć wykrywacz i poszukać na takim malutkim placu zabaw. A ja przy okazji wykorzystam drążki, zrobię sobie trening pod arm wrestling. Co tam masz, co tam masz, co tam masz?
Całe dwadzieścia groszy. Jest?
No i super. Quest Q trzydzieści versus plac zabaw. Zobaczcie, pierwszy raz usiadła na ręku. E, ile to zajęło czasu? Dwa tygodnie. Dwa tygodnie, żeby zaufała czy coś. Także mission complete. Zobaczcie, Włodek nawet w Lidlu z wykrywaczem.
Nie rozstaje się z wykrywaczem.
Nie rozstaje się <laughs> normalnie, wiecie.
Na początku nawet spałem z nim.
No, patrzcie. W Lidlu na bułeczki. <laughs> No mistrz. I zobaczcie, Włodek dalej podąża w poszukiwaniu albo fajnych dziewczyn, albo nie wiem, wykrywacz czego. <laughs>
Jeszcze raz chodź zacznij, bo nie wierzę.
Jeszcze raz. Jasne. Idzie pewnym krokiem. Ciekawe, co znajdzie. <laughs> Nie mogę. To jest najpiękniejszy widok dzisiejszego dnia. Patrzcie, Włodek znalazł w Lidlu bułki. <laughs> Jaki sygnał dawały? <laughs>
Nie, słaby, słaby.
Słaby, o kurde. No ale bułki znalezione, także jest git.
Mówię, że masz na pewno dobre kontakty ze stwórcą, bo to, że twój samochód jeszcze jedzie, to by trzeba było rozpatrywać w kategorii cudu.
I tak jak mówiłem, kochani, oswojona. Co się patrzysz? Co się patrzysz? Sonia. Sonia. Hmm. Hmm. Podjechałem na Westerplatte. Wyszły dosłownie trzy maleńkie bursztyny, ale fajny spacer. I zobaczcie, tam zaparkowałem. A tutaj po sezonie jest parking bezpłatny. I zobaczcie, wszyscy tirowcy, jakieś ciężarówki sobie parkują, śpią. Zresztą się nie dziwię, bo parking jest, parking jest naprawdę bardzo przyjemny, czysty, zadbany, także tutaj po sezonie możecie śmiało wpaść na van life. Myślę, że fajne miejsce, chociaż trochę tłoczne. Jak ktoś lubi, nie wiem, wśród wielu aut nie, nie lubi, wiecie, Gdzieś tam pośrodku lasu w samotności, no to myślę, że parking przy Westerplatte będzie idealnym rozwiązaniem. Złoto Bałtyku! Super. Z Westerplatte. Wyjechałem od Włodka, kochani. No normalnie rewelacyjny wyjazd. Super, super, było mega fajnie. Dzięki wielkie Włodku za niesamowitą gościnę, za mnóstwo radości, uśmiechu, za nieprawdopodobnie spędzony czas. Widzimy się na pewno w tym sezonie jeszcze raz. A tymczasem ja jestem tutaj na Westerplatte i kochani, pogoda taka sobie, taka sobie, trzy bursztynki tylko. Zobaczymy, jak będzie wieczorem, ale jutro od drugiej w nocy startuję. To będzie w sumie piątek, bo teraz jest czwartek, także ten wiatr najlepszy ma być między, w sumie różnie mówią, ale tak koło północy, koło drugiej, więc ja już będę na plaży koczował z latareczką U V. A jutro cały dzień spędzam po prostu w sztormie z podbierakiem, zobaczymy, co tam się uda znaleźć. No i będę kończył, będę kończył wyjazd, wracam do Warszawy, ogarniam się i zobaczymy, co dalej. Wstawiłem wodę na herbatę, już się gotuje elegancko. No i muszę to trochę ogarnąć, bo się zrobił taki mały Saigon w aucie. Słuchajcie, wieje coraz mocniej. Taki parking. Jestem daleko od plaży, ale tutaj po prostu stanąłem jak najdalej, żeby mieć ciszę, spokój, żeby nikt tam nie podglądał, co tam robię w Doblo. Także teraz herbatka, przejdę się na plażę, a później coś zjem. Brrr. Już teraz wiem, że w nocy będzie bardzo zimno. Już stąd słychać fale. Także fajnie wieje, widzicie, już mam twarz normalnie jak alkoholik czerwoną, bo jest zimno. Jednak ten wiatr jest koło zera stopni, może ze dwa i przy dużym wietrze na twarz odczuwane jest minus pięć. No i co, jest godzina szesnasta. Zaraz idę zjem obiad. Taki chciałem spacerek, żeby troszeczkę właśnie zgłodnieć. No i czekam do drugiej w nocy, wstaję i pakuję się na plażę, zobaczyć, czy morze wyrzuciło pierwsze bursztyny. Dzisiaj na obiad makrelka. Jestem nad morzem, no to rybka wiedzie. I zobaczcie, trzysta pięćdziesiąt gram za siedem złotych. Bułeczkę zjem jedną za siedemdziesiąt groszy i herbatę, także niecałe osiem złotych i obiad jak marzenie. Pyszny, zdrowy, super. O, wędzona na gorąco dymem z drewna bukowo-olchowego. Mm-hmm. Kwaski, dobrze, dobrze. Został samogon. Dobra, jest godzina siedemnasta. Podjadłem bardzo, bardzo mocno. trzysta pięćdziesiąt gram takiej makreli to naprawdę zapycha niesamowicie żołądek, bo pamiętajmy też, że gram tłuszczu ma dziewięć kalorii, a węgli białka po cztery, także jest bardzo sycąca taka rybka. No to jest zastrzyk energetyczny nieprawdopodobny, plus bułeczka, plus herbatka. No i teraz co? Poczekam chwilę, podpisuję na wiadomości, es em esy, troszeczkę wiecie, odpocznę i ruszam wieczorem na kolejną plażę, bo tutaj w Sobieszewie jakoś bez rewelacji.
Zobaczymy, czy cokolwiek wyjdzie. U V-kę przetestuję. No i potem w nocy wstajemy koło drugiej z widzem Krzysiem z Bydgoszczy i zasuwamy. Tam zobaczcie, w oddali poszukiwacz. Światło U V. No, pokaż się. Widzicie? U V. I od razu test latarki. Proszę uprzejmie. Jak w dzień. Sofirn S P czterdzieści. Mistrzostwo Wszechświata. Nie wiem, czy to widać, ale setki bursztynów U V-ką tutaj świecą. Nie, trochę za ciemno, ale, ale pięk, piękny widok, piękny widok. Zobaczcie. Zobacz, Zbyszku, sztormy, nie sztormy. Bum, bum się pojawia. Z latarkami U V bursztyny i pozdro wielkie dla ciebie, przyjacielu. Zobaczcie, śnieżyca się zrobiła. To są hardkorowe warunki. Naprawdę jest bardzo zimno. Wieje potężny wiatr, w twarz jest po prostu masakra. Nie wiem, czy to widać, ale nie ma lekko. Ostatni dzień nad morzem i pogoda masakra. Zima się zrobiła. Praktycznie, no tam są jakieś samochody, ale ja tutaj samotnie stoję. Dobro, zaraz sobie widz Krzysiu podjedzie. Masakra, co się dzieje. Temperatura około czterech stopni, także noc będzie dość chłodna. Słuchajcie, druga czterdzieści. Dopiero co wstaliśmy. Jest strasznie zimno. Trzęsiemy się z zimna i lecimy na plażę. Zobaczymy, czy morze wywaliło jakiś bursztyn. Słuchajcie, drugi raz w życiu spotkałem na żywo widza. Zostawiam mu tutaj magnesik. Pozdro serdeczne. Czwarta trzydzieści, już byliśmy dwa razy na bursztynach. Ile tam stopni? No ciągle te trzy cztery stopnie, także za ciepło nie jest, ale jest fajnie. Pamiętacie pewnie to miejsce z wyprawy i słuchajcie, dwa tygodnie, trzy tygodnie prawie później ciągle śnieg, w nocy padał śnieg i z dziewięć stopni, mimo że odpaliłem tutaj na śniadanko paróweczki, bułki pokrojone. No i zaraz zasilamy tutaj akumulatory i lecimy w poszukiwaniu złota Bałtyku. Dzisiaj jest idealny wiatr, na który czekaliśmy, także nie możemy się już doczekać, czy może coś wyrzuciło.
Jeszcze tylko kawałek Milki Oreo i czas zrobić wyostrz, wyostrz. I czas zrobić herbatkę. Ale kochani, druga noc w Doblo w tym roku już zaliczona. Uff. Byłem tutaj w lesie na chwilę z rana, wiadomo po co. Ale tak wieje, jest tak zimno, masakra, masakra, śnieg. Normalnie odczuwa na minus dziesięć. A poszukiwaczy już dwa, cztery. Z tamtej strony też ze trzy. Tutaj trzy, no mnóstwo samochodów. Posłuchajcie odgłosów natury. Niestety, moi drodzy, bursztynów nie było. Rozpadało się, śnieżyca normalnie, wichura, zawierucha. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie spędzam tu czas nad morzem, ale niestety jest masakra, jeżeli chodzi o bursztyny, także kończę ten wyjazd. Widzimy się na podsumowaniu. Tak wygląda podsumowanie z plaży w nocy. Tylko i wyłącznie latarka U V. Muszę to oczyścić, bo niektóre takie kamyczki, muszelki podobnie tutaj dawały taką jasną poświatę. I zaraz jak to oczyszczę, powiem Wam, ile tego jest, a później przechodzimy do podsumowania bursztynów z całej wyprawy. Okej, przez noc udało się czterdzieści pięć i pół grama znaleźć bursztynu dokładnie. Przyszedł czas na podsumowanie. Tak się prezentuje cała torebeczka bursztynów. Są małe, duże kawałki, bardzo różne kolory. I zaraz je zważę, powiem Wam, ile dokładnie tego jest. Ok, waga przygotowana. Pyk. Tarujemy. I uwaga, trzy, dwa, jeden. Tylko muszę jakoś to, kurde, ustawić dobrze. O. czterysta czternaście i cztery dziesiąte grama. Minus powiedzmy cztery i cztery ta folejka, czyli czterysta dziesięć gram bursztynu.
I kochani, już jestem w domku, już się powoli wygrzewam, bo te parę dni dało mi w kość. Dwa pierwsze noclegi w Doblo w tym sezonie, także jestem mega usatysfakcjonowany. Wiedza jakaś tam zdobyta, doświadczenie pewne już mam, także myślę, że następne wyjazdy będą dużo bardziej owocne. I słuchajcie, korzystając z okazji, bardzo serdeczne dzięki dla wszystkich osób, które miałem okazję spotkać na tych poszukiwaniach. Po pierwsze Włodek, dzięki, dzięki wielkie za gościnę, było naprawdę niesamowicie. No super, naprawdę aż mi się buzia uśmiecha, jak fajnie spędzaliśmy czas. Dziękuję całej ekipie rekinów, tam spotkałem Brodatego Zbira, Irka, Sławka, Dużego Zbigniewa, Tomka, Piotra. Fajnie byłoby was panowie zobaczyć. Dzięki wielkie Łukasz i Marlena za gościnę, za fantastyczny obiad, za bursztyny, za wszystkie prezenty, <laughs> normalnie Mistrzostwo Świata i się widzimy już, już niebawem. E, dzięki serdeczne Sebastian Chyloza za przejażdżkę Vito. No fantastycznie, jak zwykle spędziłem z tobą czas, chłopie, także dzięki wielkie. Dziękuję Krzysiowi, że przyjechał z Bydgoszczy, że razem mieliśmy możliwość poszukiwać. Dziękuję Jackowi, który przyjechał z Krakowa i również mieliśmy okazję się poznać, pogadać o wykrywaczach i o poszukiwaniu bursztynu. No i co, kochani, jestem bardziej niż zadowolony. czterysta dziesięć gram, fantastyczne osoby, fantastyczny tydzień nad morzem, czego chcieć więcej. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!